Gola w hali olimpijskiej w Innsbrucku zdobył najlepszy strzelec Bundesligi Lars Kaufmann, ale potem osiem tysięcy kibiców oglądało popis w polskiej bramce Sławomira Szmala, który doprowadzał do pasji rosłych niemieckich rozgrywających. Równie dobrze zaczął mecz nasz środkowy Bartłomiej Jaszka i mimo wykluczeń oraz zmarnowanych rzutów karnych Polacy prowadzili dwiema bramkami. Końcówka pierwszej połowy to popis Karola Bieleckiego, trzy potężne bomby na bramkę Bittera i do przerwy dwanaście osiem.
Obrona nie miałem żadnych zastrzeżeń. Naprawdę kilka sytuacji w drugiej połowie trochę za pasywnie, jeden na jeden, ale tak naprawdę nie miałem żadnych zastrzeżeń, nawet bramki, które padły ze strony Kaufmana, były zaliczone, natomiast to, co dzisiaj zrobiliśmy, chyba bardzo dobrze, trzymaliśmy całkowitą kontrolą Glandorf.
W drugiej połowie wciąż kapitalnie bronił Szmal, a Niemcy drżeli, gdy piłkę w rękę chwytał Bielecki. Po jego szóstym trafieniu Polacy prowadzili osiemnaście dwanaście, ale przyszło zmęczenie twardą grą w obronie i chyba nieco zbytnia pewność siebie. Przewaga zaczęła topnieć. Pięć minut przed końcem rywale doszli na dwie bramki, ale podopieczni Bogdana Wenty nie pozwolili wydrzeć sobie sukcesu, na który ciężko harowali przez cały mecz.
Trzeba pochwalić, bynajmniej z mojej strony, moją obronę, bo Niemcy rzucali dosyć trudnych sytuacji rzutowych i ja musiałem tylko zamykać po rogach. To jest przyjemność grania, ale nie jestem zadowolony z drugiej połowy, gdzie prowadziliśmy pięcioma bramkami. To było denerwujące, że nie potrafiliśmy tego wyniku zachować dla siebie, bo tak naprawdę trzeba było przytrzymać, spokojnie grać i szukać pewnych pozycji. My żeśmy za szybko oddawali rzuty, daliśmy szansę sędziom pokazywania czasu, bo jakoś ta gra nie była poukładana, Co mnie bardzo denerwowało.
W końcówce skutecznie zagrał debiutant Tomasz Rosiński i Polacy pierwszy raz w historii Mistrzostw Europy pokonali Niemców dwadzieścia siedem dwadzieścia pięć.